Przed chwilą usłyszeliśmy jedną z trzech mów pożegnalnych naszego Pana, zanotowaną w Ewangelii według świętego Jana. One wszystkie są bliskie sobie, dotykają tego samego tematu, ale w różnych aspektach. Jan apostoł pisze Jezusowe słowa pożegnania i pisze z różnych punktów. To pierwsze jest ta część, którą słyszeliśmy, dotyka czegoś niezwykle istotnego. Niepokoju uczniów, którzy zostaną sami. To jest taka chwila, która zawsze jest trudna. Kiedy ktoś, w kim mamy oparcie, kto jest przewodnikiem, jest w zasięgu ręki, jest dotykalny i mówi, za chwilę mnie nie będzie. Będziecie musieli poradzić sobie z wieloma sprawami. Sygnalizuje już opozycję, która będzie się działa między światem a nimi. Dotyka tej chwili bardzo istotnej i bardzo ważnej. I wskazuje na Ducha Świętego, który będzie w nich przezwyciężał. Przezwyciężał w nich będzie strach, smutek, będzie przezwyciężał to wszystko, co powoduje niepokój. Ważne to. Ważne, by popatrzeć na te wszystkie mowy pożegnalne, ponieważ my jesteśmy, tak jak uczniowie, w tym stanie Kościoła, właśnie w takim. I trzeba by z tej lekcji wyciągnąć jakieś wnioski dla nas. Pan czegoś od nas chce. Kiedy to słowo brzmi, brzmi bez wątpienia jako pocieszenie, jako potwierdzenie Jego obecności. To na pewno. Ale równocześnie brzmi tak, że zapowiada coś ważnego. Zapowiada nam Jezus możliwość głębszego zrozumienia Jego nauki. Nie dzięki naszym pogłębionym trudom, studiom czy czemukolwiek. Pogłębienia naszej nauki poprzez pouczenie, które daje Paraklet, Duch. Doprowadzi nas do prawdy, czyli do pełnego rozeznania, jakie są poprawne drogi Boże. To wszystko staje się dla nas możliwe tylko dlatego, że zostaje Jezus, zostaje między nami Bóg, Jego Duch, moc, jest Ojciec, Syn i Duch Święty. Nie ma podziału. Czasem się w Kościele mówi, kiedyś na to zwrócił uwagę Ojciec Święty Benedykt XVI, że nawet to nieraz powtarzamy, że w Kościele jest jakby niedostatek ducha, czy mówienia o Duchu Świętym. I Ojciec Święty powiedział wtedy, to nie bardzo jest logiczne.
Ponieważ nie ma czegoś takiego jak obecności jednego, jak podzielenia Boga na trzy części, jak obecności i nie bardzo obecności Boga. Jeżeli Bóg jest, to jest w Trójcy i jest zawsze. Nie ma innego. I ta obecność jest właśnie taka. W jednym z tekstów kardynał Ratzinger, już był kardynałem, napisał, wspominając czy pouczając o tej obecności Boga Trójjedynego, odwołał się do Kościoła Wschodniego. Bardzo często, szczególnie Ojciec Święty Jan Paweł II mówił, że to jest całe wielkie nieszczęście, to rozbicie, że Kościół przestał oddychać dwoma płucami i czegoś nam brakuje. Chrześcijaństwo zachodnie zracjonalizowało różne rzeczy, straciło tę umiejętność odczytania ducha. I kardynał Ratzinger napisał takie słowa w jednym z tekstów. Liturgia Kościoła Wschodniego może jak zwykle dać nam wartościową wskazówkę. Ten Kościół w niedzielę Pięćdziesiątnicy obchodzi uroczystość Trójcy Przenajświętszej. W poniedziałek zesłanie Ducha Świętego, a w najbliższą niedzielę Święto Wszystkich Świętych. Ta struktura liturgiczna jest mocno zespolona i ukazuje nam coś z wewnętrznej logiki wiary. Duch Święty nie jest jakąś wyizolowaną czy możliwą do wyizolowania wielkością. Do jego istoty należy wprowadzenie nas w jedność trójosobowego Boga. To Duch Święty jest tym, który nas wprowadza w misterium, nieustannie w misterium Trójcy Przenajświętszej. I moi kochani siostry i bracia, kiedy dzisiaj w czasie tego pielgrzymowania przez Boże objawienie, przez Boże Słowo, które zostaje nam podarowane, doszliśmy do takiego momentu bardzo istotnego, który zabrzmiał w pierwszym czytaniu. Został dany Kościołowi ten piękny tekst pierwszego rozdziału Dziejów Apostolskich, którym trzeba się ciągle uczyć. Trzeba się ciągle uczyć fundamentalnej prawdy przesłanej nam. Jak to jest, jak stawać się Kościołem.
Nie mamy żadnej innej możliwości, jak pójść po tropach, które Duch Święty nam odsłania. I to pierwsze czytanie jest niezwykłe. Niezwykłe w tym momencie, kiedy te mowy pożegnalne nas do tego przygotowują, wspólnota wraca z góry, pożegnawszy się z Jezusem, który mówi: czekajcie. Bardzo często my, ludzie tego wieku, XX, XXI, bardzo wierzący w to, że jesteśmy w stanie wszystko uczynić, nabywający tej wiary w swojej kulturze masowej, nawet jeżeli jesteśmy uczniami Jezusa, ciągle nam się wydaje, że musimy coś zorganizować, skonstruować, przybliżyć. Kiedy zapowiadałem synod nasz i rozpoczynaliśmy, to samo czytanie wybrałem na czytanie wtedy, na mszę świętą inaugurującą synod. To jest ogromny trud, który Kościół Koszalińsko-Kołobrzeski próbuje też, może nie tyle trud, ile stan wytrzymać, żeby wytrwać najpierw w tym radykalnym i pełnym mocy modlitwy czekaniu na światło. Dostaję już sygnały z różnych miejsc, że były pierwsze spotkania i w ogromnej większości parafii, poza nastoma parafiami, wszędzie prawie spotkania grup synodalnych i niektórzy pytają tak, ale a temat? Dlaczego jeszcze nie mamy tematu? I tam ci, którzy pytali, odpowiadam im, spotkaliście się, by zawiązać wspólnotę. Trzeba było wziąć ten tekst jeszcze raz, by tak zacząć, jak tamci uczniowie, którzy są wzorcowi dla naszego Kościoła na zawsze. Oni trwają na gorliwej modlitwie. Pięknie to opisuje autor. Trwają, wołając i czekają, niczego nie organizując. Komentarz, który gdzieś znalazłem, jest niezwykły. Jezus nie zostawia żadnych szczegółowych właściwie instrukcji. Mówi tylko o duchu, który przyjdzie i o tym, że trzeba czekać, by rozświetlił wszystko, by dał światło. I oni trwają, trwają w tym miejscu właśnie, gdzie Jezus zgromadził uczniów, żeby przekazać im miłość największą. I to trwanie jest dzisiaj decydujące. Te rekolekcje to nie jest formalne przygotowanie.
To nie jest jakiś czas, który trzeba spędzić formalnie czy tradycyjnie w Kościele, żeby rozpocząć coś. Tak nieraz są rozumiane rekolekcje adwentowe czy wielkopostne w parafii. Zupełnie niepoprawnie. To jest czas, który zawsze musi wyprzedzać głębsze doświadczenie Boga. Nie ma innego doświadczenia. Kiedy dokonują się ważne rzeczy, przychodzi Duch Święty. Tak się zaczęło. Nie ma żadnych wątpliwości co do sposobu przyjścia Jezusa. Przecież to wiemy. U początku Jego narodzin i Jego misji jest Jego czynów jest Duch Święty. On ogarnął Maryję, by spełniło się to, co Trójca Święta dokonuje. I tak jest z tym niezwykłym spotkaniem. Czekają na zesłanie. I w tym tekście, który dzisiaj go nie czytaliśmy, ale go znamy doskonale, możemy przywołać, rozpoczyna się niezwykła historia i zrozumienie czegoś, co w Kościele jest bardzo, bardzo ważne. Kiedy w opisie Ducha Świętego Duch Święty zstępuje w postaci ognia, to nagle rozdzielają się te języki i w dziejach apostolskich jest wyraźnie na każdym z nich, z tych ludzi tam obecnych, apostołów, Matki Jezusa i Jego krewnych. To też jest piękne spojrzenie na Kościół. Pełny Kościół w wymiarze tej rodziny i jednej i drugiej, którą przeżywamy. I każdy otrzymuje w sposób niepowtarzalny dar Ducha. Jest coś bardzo ważnego w tym przesłaniu. Ta niepowtarzalność każdego człowieka, ale ta niepowtarzalność powołana do wspólnoty. I dlatego nie jest tak w Kościele, że musi się przegłosować większość, że potrzebna jest większość, żeby mieć rację. Duch Święty powołuje niepowtarzalnie. I ileż razy w dziejach Kościoła tak było, że ten ktoś jeden, powołany przez Ducha Świętego, przy milionach innych, nadawał kierunek całej wspólnocie Kościoła. Ta niepowtarzalność też jest dla mnie ważnym sygnałem, dla mnie człowieka, że Bóg mnie powołał do spełnienia tego dzieła, które dla mnie zamierzył. I trzeba to sobie powtarzać wielokrotnie. Bóg nie ma nikogo innego, tylko mnie, by to spełnić. Każdy inny obok mnie ma inne zadania. Jest takie powiedzenie, że nie ma ludzi niezastąpionych. Otóż Nie jest to tak, że ktoś mnie może zastąpić. Bóg może w moje miejsce powołać kogoś i ktoś wypełni dzieło w historii zbawienia, bo ono jest koniecznie potrzebne wspólnocie wiary. Ale ono było dla mnie. Nie spełniłem swojego powołania. Nie stało się coś tylko dlatego, że ja nie chciałem, że nie byłem uległy. Ale siostry i bracia, to jest rzeczywistość, która nie jest rzeczywistością tanią. Jeżeli Duch Święty jest ogniem, to zbliżając się do Niego, na pewno się poparzymy. To jest pewne. Kiedy ogarnia nas ogień i dotyka, zawsze jesteśmy sparzeni. I dlatego ulegli Duchowi Świętemu to nie są ludzie kościelnej sielanki. To nie są ludzie lajtowego życia, bezproblemowego, akceptowani przez wszystkich, uwielbiani. To nie jest tak. Bardzo często to jest wędrówka pod prąd. Bardzo często to jest wędrówka pod prąd, a pod prąd świata na pewno. I co jest nam potrzebne? I to jest problem. Potrzebna jest nam nowa pięćdziesiątnica. Bo coś się bardzo ważnego skończyło. Bo skończyło się chrześcijaństwo kulturowe. Wspominałem troszkę o nim. Przez wieki kultura świata, tego centralnego, jakim była Europa, była mniej lub bardziej, ale naznaczona Ewangelią. Chrześcijanie więc, idąc z nurtem świata, w miarę mogli się zmieścić w Kościele. Mogło to ich nawet nie niepokoić. Godzili jedną i drugą obecność bez większego trudu. I nagle, przy załamaniu się tego świata, takiej kultury, chrześcijaństwo stało się kontrkulturą. Stało się wspólnotą idącą wyraziście pod prąd, nieakceptowaną przez tę kulturę. I wielu ludzi, papież Franciszek nam to też powtórzył, wielu teologów to mówi, jesteśmy bliżsi sytuacji pierwotnego Kościoła niż Kościoła późniejszych wieków, właśnie tej chrześcijańskiej kultury, bo jej dzisiaj w powszechnym tego słowa znaczeniu kultury nie ma. Nasza kultura, również ta w Polsce, jest odległa od Ewangelii.
I wszystko, co się dzieje wokół, jest takie. I my ciągle wierzymy, tak nam się ciągle wydaje, że jakbyśmy również w Polsce ustawami, te wszystkie ustawy były bardzo ewangeliczne, to mamy rozwiązany problem Kościoła. Odważam się powiedzieć, że nic nie mamy rozwiązane. Nawet gdyby wszystkie ustawy takie były. Dlatego, że one nie prowadzą do wiary. Wiara jest decyzją osobistą. Do wiary się prowadzi przez świadectwo. Do wiary się prowadzi nie przez prawo, ale przez doświadczenie. Trochę o tym już mówiliśmy. Trzeba więc się zdecydować. Kiedy chcemy być ulegli Duchowi Świętemu, trzeba by się zdecydować na taką decyzję. I wtedy jesteśmy czytelni. Wtedy da się odróżnić nas od ludzi świata. Jeżeli jesteśmy ludźmi ducha, to się da. Proszę mi pozwolić, że sięgnę do tekstu, który napisał Ojciec Święty Benedykt, właściwie napisał, powiedział, bo to było, jak dobrze pamiętam, kazanie, odwołując się do komentarza świętego Chryzostoma. Proszę posłuchać. Nawiązuje do tego momentu z dziejów, gdzie Paweł i Barnaba udają się do Listry. I tam dokonują w imię Jezusa, dokonuje się znak. Oni dokonują. Oni są tymi, którzy tego znaku mają dokonać. Mocą Pana oczywiście, a nie swoją. I teraz rozpoczyna się, te tłumy zobaczyły obu wyjątkowych mężach dysponujących taką mocą uzdrowienia bogów Zeusa i Hermesa. Przywołano kapłanów i chciano im złożyć ofiarę. Ci dwaj przerażeni, pisze Benedykt, krzyknęli do tłumów: my również jak wy jesteśmy ludźmi podlegającymi cierpieniom. Przyszliśmy jednak, aby wam przynieść Ewangelię. I teraz komentarz Chryzostoma był taki. Chryzostom zauważa przy tym, to prawda, że byli oni ludźmi, jak inni, ale jednak inaczej niż pozostali, bo ich ludzkiej naturze dodano języki ognia. To właśnie jest istotą chrześcijanina.
Tak powstaje Kościół. Każdemu jednemu dany jest osobiście ten język. Każdy jest chrześcijaninem jako osoba w swym jedynym, niepowtarzalnym wymiarze. Każdy ma, w cudzysłowie napisane, swego ducha, swój język ognia tak bardzo, iż w liturgicznym pozdrowieniu odnosimy się do tego ducha drugiego człowieka i z duchem Twoim. Naszemu człowieczeństwu dodano więc język ognia. To bardzo ważne. Ogień pali, przemienia. To nie jest tak, że da się go tylko przeżyć w pięknej, nawet bardzo pięknej, przyjemnej i prawie sielankowej modlitwie. Przyjęcie Ducha Świętego, jak tamtych uczniów, wyprowadza nas na ulicę. Wyprowadza nas do tych, którzy nie wierzą, którzy nie spotkali albo zagubili Jezusa. Wyprowadza nas w świat. Doprowadza do konfrontacji z tym światem. Nie możemy liczyć na poklask, bo ten świat Ducha Świętego nie zna. Nie zna Jezusa. Nie rozumie tych form. To bardzo istotne. Chcę ciągle przystosować Ewangelię. Miałem chwilę czasu i w południe sięgnąłem po gościa niedzielnego najbliższą niedzielę. I tam dotyczy fragmentu znowu, cytuję cytat z Wysokich Obcasów, że jakaś tam chrześcijanka była broniącą życia, sama poczęła dziecko, nie chciała go zaakceptować, zabiła je i teraz stała się taką rozsądną, roztropną i trzeźwą głosicielką. I końcówka tego rozważania jest taka. Jeżeli ktoś taki stał się kimś, kto zdradził i zabił, to to nie ma nic wspólnego z żadną roztropnością, ani z czymkolwiek. Ale ten przykład pokazuje, co świat chce uczynić z Ewangelii i z chrześcijan letnich. Kiedy przeczytałem niedawno, niestety go nie zabrałem, tekst, który znalazłem, w którym ciągle powtarza się to samo myślenie, to był tekst pana Weigla, który mówi, że w czasie przesłania gdzieś tam w Brukseli Mówił o umierającej Europie i nie tylko biologicznie, tylko powiedział, jeżeli bogata Europa nie widzi przyszłości, nie chce istnieć, to jest problem ducha, a nie problem biologii. To nie jest problem materialny, zasobów, dochodów i posiadania odpowiedniej ilości pieniędzy. To jest inny problem. I moi kochani siostry i bracia, stajemy wobec takiej samej sytuacji jak uczniowie każdego czasu. Ponieważ my otrzymujemy od poprzednich pokoleń w darze różne wartości. Ewangelia też tak wędruje. Ale żadne pokolenie, a nasze, ponieważ się znalazło w takiej sytuacji kulturowej, nawet łudzić się nie może, że na bazie tylko tego przekazu da się zbudować wiarę. Każde pokolenie w jakimś sensie zaczyna od nowa. Musi w sposób niepowtarzalny wybrać drogi Ewangelii i musi odnaleźć je. Zdawać sobie z tego sprawę, to godzić się na wiarę żywą, na nieprzewidywalność tego, jak poprowadzi nas Bóg. Godzić się na to, że będzie z nami jak w życiu Jezusa, że nasze życie jest życiem wiodącym po Jego tropach. Dlatego dzisiaj sobie mówiliśmy, oczy Jezusa nam są potrzebne. Jego słowo nam jest potrzebne. Jego sposób reagowania na człowieka. Jego sposób życia, wartościowania, Jego sposób odnoszenia się do Boga. To wszystko nam jest potrzebne, byśmy się stawali jak Chrystus. Musimy zdawać sobie z tego sprawę, że to jak Chrystus nie jest tylko etapem zbawienia, czyli od wcielenia. To jak Chrystus jest sposobem, w jakim Bóg człowieka stworzył. Tak naprawdę, kiedy był stwarzany człowiek, Bóg go stwarzał według jednego wzorca. Jezusa Chrystusa, Jezusa z Nazaretu. Weźcie Biblię do ręki. Na sposób Chrystusa jesteśmy stworzeni. On był przy stwarzaniu świata. On nie jest dopiero od wcielenia.
Kiedy więc myślimy o człowieku, mamy ten jeden wzorzec. Duch Jezusa i Ojca. Ten duch ciągle nas jednak prowadzi w zrozumienie tego. Dalej, daje nam moc przyjęcia tego sposobu życia. Dodaje nam nadzieję. Utwierdza nas, że to jest droga prawdy. Daje nam wtedy taki ogień, jak Paweł i Barnaba. To nie jest zarezerwowane dla Pawła i Barnaby. To jest, jak powiedział kardynał Ratzinger, ci ludzie byli tacy jak wszyscy, ale dlatego, że ich ogień dotknął, nie byli tacy sami. Na tym polega świadectwo. Niekoniecznie na słowach, niekoniecznie na mówieniu. Wystarczy, że się nieraz bardzo wystarczy, a nieraz bardzo trzeba, żeby tak było, że się w inny sposób jest. Że jesteśmy tak, jak chce On. Że On nas poprowadzi. Kiedy na te drogi się wchodzi, rozpoczyna się piękna chwila, ale ona się zawsze zaczyna tak samo. Uczniowie się zebrali i w gorącej modlitwie wytrwale, tam jest słowo, wytrwale się modlili. To nie jest jakakolwiek modlitwa. To jest modlitwa wytrwała. Modlitwa, na której się trwa ciągle, która właściwie nigdy nie ustaje. I wtedy Bóg dokonuje w nas swoich dzieł. Wtedy jest ten stan, kiedy powiew i ogień stają się w nas. Ale pamiętajmy, że obrazem Ducha Świętego jest też woda. Kiedyś, myślę, że bardzo pięknie mówił o tym biskup Grzegorz Ryś, kiedy mówił, woda jest niezwykle pokorna, nie prawie wszędzie jest, a my jej poza, kiedy tym pijemy czystą wodę, nie zauważamy. Pijemy kawę, powiedział biskup Ryś, smakujemy, jest piękna, bardzo nam odpowiada, a woda spełnia swoją rolę. Jest uległa, dzięki niej jest życie. Duch Święty jest również tak. Chrześcijanin bywa, że też potrzebny jest taki. Spokojny, ale dający życie, bo jest przez niego przepływa Duch Święty. I ludzie wtedy czują, mają tę możliwość wyczuwania, bo tak jesteśmy stworzeni.
Że ten ktoś, jeszcze raz to powtórzę, przychodzi stamtąd, z modlitwy. Jest inny, choć wcale z tą innością nie musi się afiszować, ani tego podkreślać, nawet nie powinien. To inni przeczytają, to inni zobaczą, że coś w nim jest. A jak Pan zechce, będziemy dokonywali dzieł, które zadziwiają i które nie są naszymi dziełami, tylko Jego. Naszą sprawą być tymi, którzy na to działanie się godzą. I na to powtórzę, bo potrzeba. My jesteśmy jednak z epoki konsumentów, zjadaczy chleba i zbieraczy przyjemności. Pasuje nam to życie. Jednym więcej, drugim mniej. Godzimy się na to, inni się nie godzą, inni brną w to i tylko takie życie uznają za sensowne i szczęśliwe. Jeżeli tak jest, to trzeba sobie jeszcze raz na koniec powiedzieć. Trzeba się dać sparzyć. Trzeba, by nasz Duch Święty trochę poparzył. Wypalił w nas to, co nie jest z Niego. Oczyści nas wtedy. Jesteśmy bardziej wyraziści i Ewangelia na nas jest do odczytania. Choćby jedno zdanie. Z twarzy, z rąk, z życia, z motywacji, z tego wszystkiego.